Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Dzisiaj chciałabym podzielić się swoimi spostrzeżeniami na temat planowania i swoim podejściem do tego, na temat planowania swojej pracy w przedszkolu. Już od dłuższego czasu nosiłam się z takim zamiarem, bo odnosiłam wrażenie i odnoszę takie wrażenie, że chyba troszeczkę gdzieś my w przedszkolach pogubiłyśmy się teraz w tym naszym planowaniu pracy. Dlaczego? Dlatego, że mamy gotowe przewodniki metodyczne, z których możemy korzystać. I wiele nauczycielek myśli, że ich obowiązkiem jest realizacja przewodników metodycznych. A to absolutnie nie jest tak. I ostatnio, kiedy usłyszałam od jednej z pań dyrektor, że ponoć w niektórych przedszkolach analizuje się pod koniec miesiąca czy na półrocze, co z przewodnika metodycznego zostało zrealizowane i nauczycielki rozliczane są z tego, czy wszystko zrealizowały, to przeraziłam się i postanowiłam dzisiaj podzielić się swoimi spostrzeżeniami na ten temat. Ciekawa jestem, czy zgodzicie się ze mną, czy nie. Napiszcie w, w komentarzach, jak to wygląda u Was i jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Czy pracę w przedszkolu powinno się planować? Moim zdaniem tak. Ja zawsze z tyłu głowy, w swoim życiu osobistym, ale też i w zawodowym, mam słowa generała Eisenhowera. Plan jest niczym, planowanie jest wszystkim. Jak ja to rozumiem? Tak jak mówił Seneka, jeżeli nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, pomyślne wiatry nie będą ci wiały. I tak jak w życiu, jeżeli nie wiemy, jakie mamy cele, to jak podejmować słuszne decyzje, nie wiedząc, czy one prowadzą nas do wyznaczonego celu, czy nie, jeśli tego celu w ogóle nie mamy. To samo w naszej pracy. Musimy przemyśleć, co chcemy zrobić z dziećmi, czego chcemy go nauczyć w danym tygodniu, miesiącu, w danym dniu. Dlaczego? Dlatego, że my mamy obowiązek zrealizować podstawę programową wychowania przedszkolnego. Tak, my w przedszkolach realizujemy nie przewodniki metodyczne, tylko podstawę programową. Aby ją dobrze zrealizować, wybieramy sobie program. Może to być jeden program, może być kilka. Ten jeden może obejmować całą podstawę programową i gwarantować jej realizację. Możemy wybrać kilka programów, które w sumie dadzą nam realizację podstawy programowej. A rolą dyrektora, do którego nauczyciel wnioskuje o wpisanie programu wychowania przedszkolnego do przedszkolnego zestawu programów wychowania, Ten dyrektor musi ocenić, czy rzeczywiście cała podstawa programowa będzie dzięki tym wybranym przez nauczyciela programom zrealizowana. I nauczyciel realizuje właśnie program. Może to być program gotowy, wydany przez jakieś wydawnictwo, a może to być zupełnie jego własny, który sam opracował. Ja jestem autorką dwóch programów wychowania przedszkolnego wydanych przez wydawnictwo W S I P. I to są Planeta Dzieci i Drużyna Marzeń. I nie mówię o tym, żeby reklamować te programy, bo uważam, że jest dużo świetnych, ale chciałam Wam pokazać, co w tym programie jest. Podstawa programowa jest dokumentem bardzo ogólnym. Program wychowania przedszkolnego uszczegóławia to, co jest w podstawie. Zobaczcie, w moich programach macie rozpisane całą podstawę programową w ten sposób, że mamy obszar z podstawy programowej, osiągnięcia dziecka, czyli zapis konkretny, który mamy w podstawie, potem treści edukacyjne, czyli tematykę, którą musimy omówić z dziećmi, którą musimy podjąć w swojej pracy, aby osiągnąć ten zapis podstawy programowej, a potem cele szczegółowe, podzielone na grupy wiekowe. Te grupy wiekowe są umowne, dlatego że dzieci rozwijają się w różnym tempie, prawda? Można je traktować jako takie poziomy rozwoju. Jeżeli już dziecko osiągnęło to, co jest na niższym poziomie, możemy przechodzić śmiało na wyższy poziom. Uważam, że jest to świetna rzecz dla nauczycieli, którzy rozpoczynają swoją pracę w przedszkolu, ponieważ oni nie mają jeszcze takiego rozeznania, czego nauczyć dzieci w danym wieku. Szczególnie jeśli chodzi o takie maluszki, z jakimi ja teraz pracuję. I niestety często wymagają od tych dzieci zbyt wiele, ale do tego przejdziemy. I teraz, jeżeli macie wybrany program, czy na pewno go przeczytałyście? Jestem bardzo ciekawa. W programach, które ja piszę, jest wiele cennych wskazówek dotyczących metod, organizacji pracy dnia, współpracy z rodzicami. Oparte to jest wszystko o pozytywną dyscyplinę, bo tak jak wiecie, jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny i w swojej pracy też stosuję, uważam, że jest to świetna metoda wychowawcza, bardzo mi się sprawdza i myślę, że już nie mogłabym bez niej pracować. A więc czy przeczytałyście na pewno program, który realizujecie? Czy go znacie? Czy tylko wpisałyście jego tytuł i autora we wniosku, który złożyłyście do dyrektora o dopuszczenie programu? Myślę, że warto przeczytać ten program. I ten program właśnie realizujecie. Przewodniki metodyczne?
Są dla nas podpowiedzią, inspiracją. Możemy sobie do nich zajrzeć, przeczytać. Ja tak robię. Korzystam z ciekawych pomysłów, które są odpowiednie dla mojej grupy dzieci, ponieważ każda grupa jest inna. Nauczycielki, które pisały te przewodniki metodyczne, to na pewno doświadczone i mądre osoby z pewnym doświadczeniem, które pracowały w pewnych grupach. Być może wasza grupa jest inna. Każda grupa jest inna. Może niekoniecznie to, co jest napisane w tym przewodniku, możecie realizować ze swoją grupą. Ja uważam, że w przewodnikach jest napisane bardzo dużo różnych działań i nie wyobrażam sobie, że można je wszystkie zrealizować w ciągu dnia. Moim zdaniem każdy wybiera sobie z nich to, co odpowiada jemu, co czuje, że jest dobre dla jego dzieci. I teraz, jeśli nie realizujemy przewodników, to jak pracować? No właśnie, trzeba pracę zaplanować, żeby wiedzieć, co, czego chcemy nauczyć dzieci, jaką tematykę będziemy podejmować. Czy, czy musi nauczyciel planować swoją pracę? Często mnie pytacie. Tak, jest to zapisane w wymaganiach. To jest rozporządzenie w sprawie wymagań wobec szkół i przedszkoli, załącznik numer jeden. To są wymagania wobec przedszkoli. I co tutaj czytamy? Nauczyciele pracują zespołowo, wspólnie planują przebieg procesów edukacyjnych, współpracują przy ich realizacji i analizują efekty swojej pracy. Procesy wspomagania rozwoju i edukacji dzieci są planowane, monitorowane i doskonalone. Te wymagania były sprawdzane, kiedy była przeprowadzana ewaluacja zewnętrzna. Teraz nie mamy ewaluacji zewnętrznej, co nie oznacza, że te wymagania nie obowiązują. Rozporządzenie nadal obowiązuje i my musimy pracować zgodnie z tymi wymaganiami. Nauczyciele muszą planować swoją pracę. Czy to zapisywać? W jaki sposób? To już jest indywidualna kwestia w każdym przedszkolu. Mamy bardzo dużo dokumentacji. Papierologia to jest nasza zmora yy, i myślę, że no nie tylko w edukacji, ale w ogóle w naszym życiu. Dla, ale jeżeli bym miała wybrać jeden dokument spośród wszystkich, które prowadzimy, to po pierwsze był to, byłby to dziennik, a po drugie plany pracy. Dlaczego? W każdej grupie pracują co najmniej dwie nauczycielki. I teraz wyobraźmy sobie, że obie lubią rysować. I każda przychodzi do pracy i przygotowuje zajęcia plastyczne. Jak wyglądałby rozwój tych dzieci? Co z pozostałymi sferami rozwoju, obszarami rozwoju?
Musimy tak planować pracę, aby zrealizować całą podstawę programową i cztery obszary tej podstawy programowej, rozwijać dzieci wszechstronnie. Dlatego moim zdaniem, i tak praktykujemy w moim przedszkolu, w przedszkolu, w którym ja pracuję od lat, że ustalamy sobie taki tygodniowy rozkład zajęć. Na każdy dzień przypada jakaś aktywność wiodąca. W grupie trzylatków będzie to jedna aktywność, na przykład w poniedziałek mowa, we wtorek powiedzmy zajęcia ruchowe, w środę matematyczne, w czwartek muzyczne, w piątek plastyczne. W grupie czterolatków dojdą nam jeszcze do tego zajęcia ruchowe dodatkowo i na przykład dwa zajęcia z mowy. Ewentualnie, jeżeli Wasze czterolatki już są gotowe do tego, żeby wziąć udział w dłuższych zajęciach, mogą to być dwa zajęcia organizowane z tymi dziećmi. Nigdzie nie jest dokładnie zapisane, jak to powinno wyglądać. To my musimy to czuć. W pięciolatkach będą już oczywiście dwa zajęcia, w sześciolatkach również, tylko dłuższe. I teraz, jeżeli wiemy, jaka aktywność przypada w którym dniu, to nauczycielka, która w tym dniu pracuje, realizuje zajęcia z przewagą danej aktywności. I nie ma już tak, że jeżeli są dwie śpiewające, to dzieci codziennie tylko śpiewają. Albo jeżeli lubią rozwijać pojęcia matematyczne, to codziennie dzieci tylko liczą, klasyfikują i tak dalej. Tylko każda realizuje tę aktywność, która jest przypisana na dany dzień. I teraz te aktywności rozdzielamy w ten sposób, aby ta nauczycielka, która pracuje rano, mogła wykorzystywać swoje umiejętności, swoje mocne strony, to co lubi. A więc niech każdy, jeżeli lubisz i umiesz śpiewać, proszę bardzo, niech w tym dniu rano będzie aktywność muzyczna. Jeżeli lubisz rozwijać pojęcia matematyczne u dzieci, to proszę bardzo, niech będzie wtedy matematyka. Dlatego, że właśnie wykorzystujmy to, co lubimy, bo jeżeli lubimy to robić, to będziemy to robić lepiej. Czyli te aktywności są bardzo elastyczne, możemy je sobie dostosować do naszych potrzeb, do naszych możliwości, ale powinny one być oznaczone. I teraz napisany plan systematyzuje nam, co będziemy robić w danym tygodniu i w danym dniu, jakie cele chcemy zrealizować. Powiedzmy, że y, któraś z nauczycielek zachoruje, przychodzi inna osoba na zastępstwo. To zanim przyjdzie do tej grupy, to przynajmniej dzień wcześniej zagląda do planu, patrzy, co ona ma zrealizować i wtedy przychodzi przygotowana i realizuje to, co powinna, tak? Co w danym tygodniu, jaka jest wiodąca tematyka.
Dlaczego plan jest wszystkim, a planowanie niczym wobec tego, skoro mówiłam, że trzeba planować pracę? Trzeba planować pracę, wiedzieć, czego chcemy, co chcemy zrealizować, natomiast nie trzymać się sztywno swoich planów. Życie niesie ze sobą różne niespodzianki. Planujemy coś, mamy plan, natomiast jeżeli nie uda nam się go zrealizować, to świat się nie zawali. Bądźmy elastyczni, możemy go modyfikować. Plan jest tylko planem, ale trzeba wiedzieć, do czego dążymy i co chcemy zrealizować. Jeżeli chcecie poznać moje sposoby planowania, chcecie poćwiczyć planowanie, to chętnie poprowadzę szkolenie Rady Pedagogicznej na ten temat. Druga kwestia, która też mnie nurtuje od jakiegoś czasu, to jest to, że zbyt dużo wymagamy od naszych trzylatków. Słuchajcie, często, w ogóle myślę, że od dzieci w wieku przedszkolnym. Ja ciągle powtarzam moim koleżankom młodym, które rozpoczynają pracę, że kiedy ja najpierw kończyłam studium nauczycielskie, to mnie uczono i ja tak czytałam w metodykach, które wtedy obowiązywały, że w grupie trzylatków na początku, przynajmniej przez pierwsze półrocze, nie prowadzi się zajęć z całą grupą. Nauczyciel przygotowuje jakieś ciekawe pomoce, pokazuje dzieciom i czeka, że dzieci przyjdą do niego zainteresowane i realizuje program z grupami dzieci. Z jedną grupką usiądzie przy stoliku, coś porysuje, pomaluje, z inną policzy, przy, układa z dziećmi puzzle, to też rozwija przecież dzieci. Pośpiewają piosenkę, pobawią się przy jakiejś zabawie ruchowej. I że tak powinna wyglądać praca na początku w trzylatkach. Teraz czasami mam wrażenie, że od trzylatków to wymagamy tyle, jakby to już byli co najmniej studenci pierwszego roku. Słuchajcie, czas przedszkola to jest czas zabawy. Podstawową formą realizacji programu w przedszkolu jest zabawa. Dzieci nie powinny mieć takiej świadomości, że one się uczą. One się powinny bawić, a przy okazji powinny się uczyć. Często się zastanawiamy i takie mamy pytania, jak zmotywować dzieci, żeby się uczyły. Ja też prowadzę takie szkolenia na temat konstruowania, sztuka konstruowania inspirujących zajęć. I często powtarzam nauczycielkom wtedy, że słuchajcie, dzieci nie potrzeba motywować, wystarczy ich nie demotywować. Nauka jest tak przyjemna dla nas ludzi, sprawia nam taki, daje taki wyrzut dopaminy, że wszyscy chętnie się uczymy. Popatrzcie na małe dziecko. Z jaką ciekawością sięga po wszystkie przedmioty dookoła. Czy ktoś go do tego zmusza? Nie. Maluszek, który pyta co chwilę, co to jest, co to jest, co to jest, prawda? Jak się cieszy, kiedy coś nowego odkryje, nawet kiedy popsuje, rozkręci, bo było ciekawe, co tam jest w środku. I słuchajcie, teraz, kiedy pracuję z dziećmi trzyletnimi, to doskonale to widzę. Słuchajcie, one z takim entuzjazmem reagują na wszystko, co im proponuję. Są y, zainteresowane wszystkim dookoła, chętnie biorą udział we wszystkich zabawach, w zajęciach. I ja uważam, że teraz moim największym zadaniem jest nie popsuć tego. I jeżeli widzę, że w trakcie zajęcia dzieci tracą zainteresowanie, to lepiej zakończyć to, co sobie wymyśliłam, wcześniej skończyć te zajęcia albo zaproponować inną zabawę. Ponieważ jeżeli dzieci będą przymuszane do y, brania udziału w jakichś zajęciach, to zaczną to postrzegać jako obowiązek. A jeżeli coś jest obowiązkiem, to już przestaje być przyjemnością. I nie wymagajmy od, od nich zbyt wiele. Niech dzieci uczą się poprzez działanie. Nasz mózg nie służy do zapamiętywania. On służy do rozwiązywania różnych problemów. Tym się najbardziej lubi zajmować. Nie mówmy dzieciom, chodźcie, teraz będą zajęcia. Nie, chodźcie, pobawimy się, zobaczcie, co dla Was przygotowałam. I pamiętajcie też o tym. Nie, w przedszkolu nie mamy podręczników. Nie musimy mieć żadnych kart pracy gotowych, kupionych z wydawnictwa. Możemy przygotowywać je same. Jeżeli już kupimy, to też, no właściwie rodzice kupią, to też podejdźmy do tego krytycznie. Jeżeli uważamy, że coś jest nieodpowiednie dla naszych dzieci, za trudne, to nie róbmy tego. Bo nie ma nic gorszego niż dawanie dzieciom za trudnych zadań, bo to je zniechęca do nauki. Tak samo zresztą jak i coś, co jest zbyt łatwe, ale to już jest rozmowa na inne, na inną okazję. Moim zadaniem na ten rok mojej pracy jest, aby dzieci do końca roku, a jeżeli będę pracowała z nimi dalej, to jeszcze dłużej, reagowały radością na to, co im proponuję. Dlatego proszę Was, żebyście przemyślały to, o czym dzisiaj mówię.
Napiszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy się może nie zgadzacie, jakie jest Wasze podejście do tego, jak pracujemy w przedszkolach, czy przypadkiem nie przesadzamy z wymaganiami, bo jeżeli, tak jak powiedziałam, kilkanaście czy kilkadziesiąt już teraz lat temu takie wymagania stawiano dzieciom, to czy one się naprawdę aż tak zmieniły, że teraz mogą brać udział w bardzo długich zajęciach, w kilku, może dziennie, bo jeszcze im proponujemy jakieś zajęcia dodatkowe? Ja myślę, że nie. I jeżeli mówimy, że dzieci są niechętne, brak im motywacji, to może pomyślmy, czy nie ma w tym naszej winy. I zróbmy wszystko, aby tej motywacji nie zepsuć, szczególnie, że jesteśmy nauczycielami. Na zakończenie tego, czym chciałam, o czym chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać, a już noszę się z tym zamiarem od dłuższego czasu, chciałabym właśnie zachęcić Was do takiej refleksji. Jeżeli chcecie skorzystać z moich pomysłów, z mojego doświadczenia, to oczywiście jestem edukatorem, chętnie przyjadę, mogę wziąć udział w szkoleniu Rady Pedagogicznej, gdzie możemy sobie wypracować jakiś sposób czy planowania pracy, czy ewentualnie, jeżeli chcecie, żebym podzieliła się z Wami sposobami na konstruowanie inspirujących zajęć, takich, które są przyjazne mózgowi, takich, które ułatwiają dzieciom uczenie się, to oczywiście jestem do Waszej dyspozycji. Dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.